Jeżeli chciałbyś poznać dokładny lejk Kacpra Chalcarza, który pozwala mu zarabiać pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie przychodu M R R, to w tym odcinku Ci to dokładnie pokażę. Pokażę Ci sposób, w jaki pozyskuje swoich widzów, których potem zamienia na klientów, w jaki sposób ich utrzymuje oraz jak wygląda jego strona sprzedażowa, jakich mechanizmów używa oraz na czym tak naprawdę Kacper zarabia. Zanim jeszcze przejdę dalej, chciałbym powiedzieć Ci, że w tym odcinku nie będzie miliona przejść, nie będzie łatwej dopaminy i że to jest bardziej wideo niszowe, więc jeżeli nie jesteś zbytnio zainteresowany mechanizmami marek osobistych, to możesz wyłączyć te wideo. A jeżeli zdecydowałeś się zostać ze mną, to zapraszam do oglądania. Kacper pozyskuje swoje leady, czyli swoich odbiorców, przez trzy główne social media: YouTube, Instagram i TikTok. Z czego na TikToku nie będziemy się zbytnio skupiać, bo wrzuca on tam praktycznie to samo co na swojego Instagrama, plus przekierowuje swoich widzów właśnie na, na swojego Instagrama. Przejdźmy od razu do YouTube'a, czyli jego głównego źródła pozyskiwania odbiorców. Posiada on na swoim kanale prawie pięćdziesiąt tysięcy subskrybentów oraz wrzucił ponad pięćset filmów, co jest naprawdę niezłym wynikiem. Oprócz tego Kacper ma również dwa kanały, na których nie będziemy się zbytnio skupiać, bo nie jest na nich regularny. Jedynie o tym kanale opowiem jeszcze więcej w późniejszej części tego odcinka. Jego kanał i content opiera się głównie w tematyce looksmaxingu, samorozwoju, glow upu i tak dalej, i tak dalej. Jest przeznaczony dla młodych chłopaków mających około osiemnastu siedemnastu lat. Tworzy on filmiki trwające około dziesięć do trzydziestu minut, gdzie skupia się głównie na treściach edukacyjnych. Jednak nie robi tego w zwykły sposób. Nie podaje Ci suchych informacji, lecz informacji naładowanych emocjami, zmianą wartości, motywacją, pragnieniem, bólem. To tworzy w zasadzie Kacpra jako lidera kultu. Tak samo jak Hamza, który zresztą ma w nazwie kult lider Hamza. Tworzy on pewnego rodzaju kult. I ten kult tworzą pewne cechy do siebie połączone, a są nimi wspólny wróg, lider, Doktryna, język, symbole, rytuały i zwyczaje. I nie chodzi mi o takie rytuały, w których idziesz z jakimiś typami do lasu i się modlicie, albo wykonujecie jakieś dziwne rzeczy. Transformacje, dowód społeczny, ekskluzywność oraz filozofia. I co chciałbym, abyś zapamiętał, to nie myl kultu z czymś złym. Wiem, że to słowo jest niezbyt dobrze nacechowane, bo kojarzy nam się właśnie z jakimiś obchodami, z jakimiś dziwnymi rytuałami, ale nie o to w tym chodzi. Własne kulty również mają takie marki jak Apple, Starbucks, Red Bull, Nike i wiele, wiele innych, więc sam już pewnie jesteś w kilku kultach i nawet o tym nie wiesz. Kacpra jako lidera kultu cechuje kilka rzeczy. Zna świat głębiej niż ty. Demaskuje on właśnie ten aktualny świat, tak samo jak na przykład Andrew Tate Matrixa. Osiągnął sukces i ma na to dowody. Odrzuca on współczesne normy, jednocześnie oferując ci nowe, nowoczesne, jego własne normy, czyli życie bez etatu, bez szefa. Jest pewny siebie, ma misję i nie negocjuje. Jego lejek opiera się na przyciągnięciu widza, wyedukowaniu go i konwersji. Przekształca on świeżych odbiorców w lojalnych klientów. Pokazuje ich ból, wizję oraz potrzebę zmiany. Daje edukację jako rozwiązanie, które oni sami potem wybierają, podświadomie. Ale możesz zapytać, skąd Kacper wie, jaki ból, jaką wizję i jaką potrzebę zmiany ma jego widz? Więc Kacper, tak samo jak i pewnie większość osób, które posiadają markę osobistą i skutecznie ją monetyzują, wie dokładnie, kim jest jego I C P, czyli jego idealny klient. Kim on jest, ile ma lat, czym się zajmuje, jakie są jego wymarzone rezultaty, jakie są jego punkty bólu, obecne przekonania, jakie mogę mu przekazać nowe przekonania, czego już próbował, dlaczego utknął w tym miejscu, jakie ma motywacje, czego unika. I to wszystko sprowadza się do obiekcji, które potem Kacper może punktować właśnie w swoich materiałach, czy to na YouTubie, czy to na Instagramie. Dlatego nic na jego kanale nie jest w przypadku. Wszystko jest zaplanowane. Framing. Kacper ma również bardzo dobrze opanowany framing. W marce osobistej to jest sposób na opakowanie twojej osoby, wiedzy i komunikatów, tak aby ludzie widzieli cię w konkretnych ramach, tak jak ty chcesz być postrzegany.
Wyciąłem tutaj screena z jakiegoś losowego materiału Kacpra. Książki. One tu nie są z przypadku. Mają za zadanie sprawić, abyś podświadomie pomyślał sobie, że ten człowiek wie, o czym mówi, że on się na tym zna. Tak samo jego społeczność sprawia, że jesteś ciekaw, co tam jest, jak się do niej dostać. Światło, tło i jakość. To wszystko sprawia, że postrzegasz go jako bardziej profesjonalnego, co przekłada się oczywiście później na większą konwersję, na większe zaufanie. Tak samo fryzura, świeża fryzura. Jest to tak zwany również efekt halo, czyli błąd poznawczy, który polega na tym, że jedna pozytywna cecha danej osoby, rzeczy lub marki wpływa na naszą ogólną ocenę, nawet jeśli nie ma to racjonalnego uzasadnienia. Weźmy na przykład osobę atrakcyjną. Często automatycznie uważamy, że im ktoś jest bardziej przystojny, tym też jest bardziej mądry, uczciwy, kompetentny, sympatyczny. Mimo że uroda nie musi mieć nic wspólnego z tymi cechami. Idąc dalej, opis filmików. Tu tak samo nic nie jest przypadkowe. Opis filmików, czyli to, co widzisz właśnie pod jego wideo. Emocje, link do jego V S L-a, do którego przejdziemy za chwilkę, link do jego strony Nowy Renesans i to wszystko jest above the fold, czyli nad linią przewijania. V S L, czyli tak zwane po polsku wideo sprzedażowe, składa się na to, że ma po prostu zachęcić widza, aby od ciebie kupił. Jest to wideo obrane w, w emocje, w social proofy, w całą psychologię związaną ze sprzedażą. Kacpra V S L składa się głównie z hooku, z mocnego otwarcia, które przyciąga uwagę, zbudowania napięcia, przedstawienia problemu i jego negatywnych skutków, ustanowienie wiarygodności, dostarczenie wartości, przedstawienie oferty, czyli w tym przypadku jego społeczności, i z zamknięcia. To wszystko prowadzi do jego strony Nowy Renesans, czyli jego strony sprzedażowej, o której jeszcze będę mówił na, na końcu tego wideo. YouTube to jest jego główne źródło pozyskiwania odbiorców, sprawienie, żeby go poznali, polubili i zaufali. Przechodząc dalej, Kacpra Instagram jest również jednym z bardzo ważnych elementów sprzedażowych, bo to tutaj mogą zobaczyć jego personalną stronę, bardziej mu zaufać oraz bardziej się do niego, jakkolwiek to zabrzmi, zbliżyć.
Z czego składa się jego profil? Ma on estetyczne zdjęcia, pokazuje na nich swój lifestyle, jaki jego prawdopodobnie I C P chciałby mieć. Pokazuje, że już to osiągnął i ma na to niepodważalne dowody. Wszystko na tym profilu wygląda estetycznie oraz spójnie. Reelsy. Kacper tworzy różnego rodzaju content na swoim Instagramie. W tym jego content polega głównie na treściach motywujących, kontrowersyjnych, które mają za zadanie przyciągnąć nowych odbiorców, content edukacyjny, zmieniający poglądy i patrzenie na świat, przedstawienie transformacji, social proof i przemiany klientów. Kacper ma również dobrze dobrany typ muzyki, który pasuje idealnie do jego marki osobistej oraz ma on swój styl montażu, w którym tworzy właśnie te reelsy wszystkie. Kolejna kwestia, przypięte reelsy. Są one bardzo i to bardzo ważne, ponieważ pokazują jego własną transformację oraz transformację jego klientów. Jego własna transformacja i jego klientów jest niesamowicie skuteczna, ponieważ wprowadza dowód społeczny. Kacper już sam to osiągnął i to jest niepodważalny dowód. Kacper jest, można powiedzieć, swoim produktem i nie reklamuje się kup mój produkt, tylko mówi zobacz, ja już to osiągnąłem, pomogę Ci również to osiągnąć, ale w dwa razy szybszym czasie. Oprócz tego takie treści angażują oraz motywują, pokazują, tak jak powiedziałem wcześniej, że masz wiedzę. Twoja transformacja i transformacja Twoich klientów sprawia, że jesteś autorytetem. I G Story sekwencje. To jest jeden z najważniejszych elementów, jeden z najważniejszych broni, jakie możesz wykorzystać na swoim Instagramie, aby konwertować swoich widzów, ale nie będę na nim się tutaj szczegółowo wypowiadał, bo zamierzam to zrobić prawdopodobnie w jakimś oddzielnym, innym odcinku przeznaczonym jedynie, y, właśnie sekwencją na, na story na Instagramie. Tak jak powiedziałem wcześniej, jest to najpotężniejsze narzędzie na I G do sprzedaży i co ważne, nie dodajesz na nich już wiedzy, bo to wszystko dodajesz już w Reelsach. Około osiemdziesiąt pięć procent odbiorców na story to obserwatorzy, co sprawia, że osoby, które je oglądają, już cię przynajmniej chociaż trochę kojarzą. Już nie są zimnymi leadami, których pozyskujesz z Reelsów właśnie. Już są to troszeczkę cieplejsze albo bardzo, bardzo gorące leady. Idąc dalej, wyróżnione. Kacper na swoim profilu ma cztery wyróżnione story, na których wrzuca lifestyle, Q and A, opinie oraz znowu lifestyle.
Jeżeli chodzi o lifestyle, pokazuje on styl życia, jaki jego I C P chciałby mieć. Pokazuje, że już to osiągnął, a dowodami są po prostu zdjęcia z różnych wyjazdów, z luksusowych miejsc i tak dalej, i tak dalej. Q and A. Zmniejsza obiekcje związane z dołączeniem do jego społeczności, co w przypadku sprzedaży low ticket zmienia konwersję, oczywiście mówiąc na korzyść jej. Opinie nowego renesansu, w których podaje Ci po prostu social proof, wyniki jego klientów oraz po prostu pokazuje to, że jego metoda działa i ma na to dowody. I to bardzo dużo dowodów. I kolejna storka z lifestylem pokazuje taki styl życia na Instagramie, ponieważ jego idealny klient właśnie tego pragnie. Wszystko to jest zaplanowane. Sprawia to, że klient bardziej mu ufa oraz dostaje dawkę motywacji, aby również to osiągnąć. I storki na Instagramie to według mnie must have, aby mieć zaangażowaną publiczność. Istnieje taka pewna zasada siedem jedenaście cztery od Google'a i opiera się ona na niej, że potencjalny klient potrzebuje właśnie około siedmiu godzin zaangażowania z daną marką, jedenaście punktów styku oraz czterech różnych lokalizacji, aby poczuć się komfortowo z podjęciem decyzji zakupowej. Dlatego storki są również ważnym puzzlem w całej układance personal brandingu. Również po napisaniu D M-a, którego możemy zobaczyć tutaj, dostajemy automatycznego D M-a z prawdopodobnie ManyChat. Brzmi on tak, nie będę go czytał. Możecie zastopować i przeczytać go sami. Ale jest to w skrócie mówiąc oferta dotycząca właśnie jego społeczności, również osaczona emocjami. Plus dostałem również follow-upa po jakoś tam dwudziestu minutach, że chcę się tylko upewnić, że link zadziałał i że wszystko jest w porządku. Jeżeli masz jakieś pytania, tak czy inaczej, daj znać, jestem tutaj, żeby pomóc. Najprawdopodobniej Kacper nie, nie robi tego sam, nie wysyła tych D M-ów, yy, ze swojego komputera, tylko komuś, yy, po prostu to zleca. Taka osoba zazwyczaj nazywa się po prostu setter. I podsumowując Instagrama, drugi najważniejszy, najważniejsza platforma wykorzystywana właśnie przez Kacpra w celu sprawienia, aby ci klienci mieli więcej punktów styku, żeby ci bardziej zaufali. Jeżeli mieliby jakieś obiekcje, to zawsze mogą je tutaj zmniejszyć oraz po prostu jest to kolejne źródło w jego lejku sprzedażowym.
I przejdźmy teraz do śmietanki tego wideo, czyli do strony sprzedażowej Kacpra, do której przekierowuje właśnie osoby z, ze swojego Instagrama i YouTube'a. Z czego składa się jego strona? Na początku widzimy główny tytuł: Stań się mężczyzną, którym zawsze chciałeś być. Cały ten nagłówek, cały ten tekst jest nacechowany emocjami i logika jest jedynie tutaj, która mówi nam, że w środku płatnej społeczności jest ponad dwanaście ekskluzywnych kursów. Idąc dalej, widzimy kolejny V S L, który trwa siedem minut. Jest on wrzucony na, na YouTubie. Zbija on jeszcze pozostałe obiekcje. Przedstawia ofertę połączone również z motywacją oraz również używa pattern interrupts, czyli tych podkreśleń na czerwono, które sprawiają, że najważniejsze elementy z tego tekstu są, są bardziej wyróżnione, wyglądają na bardziej ważne. Dla kogo jest nowy renesans? Co znajduje się w środku? Czyli opis, już ta bardziej logiczna część, plus to po prostu, co znajdziesz w środku jego społeczności. Ale oprócz tej logiki wszystko jest również powiązane z emocjami. I tak samo jak jakbyśmy mieli się cofnąć, jak mówiłem wcześniej o kulcie, a dokładniej mm, o rytuałach. Jak nie chodzi nam o rytuały w lesie, to chodzi nam właśnie w głównej mierze o rytuały, czyli, czyli wydarzenia na żywo, spotkania i webinary. Sprzedanie wizji, wartości oraz tożsamości. Kolejne emocje. Bonusy i są one świetne do utrzymania osoby właśnie w społeczności na dłuższy okres czasu. Social proof i testimoniale, czyli must have każdej marki osobistej i ogólnie sklepu internetowego. Oferta i ceny, a po kliknięciu właśnie w przycisk przekierowuje nas od razu na albo na Stripe'a, albo na Skoola, w zależności od oferty, jaką wybierzemy. Pytanie i odpowiedzi, aby zredukować już ostatnie, ostatnie obiekcje, które dany, dana osoba przeglądająca tą stronę może mieć.
I na końcu również widzimy jego dwie główne platformy, YouTube i Instagram. Skool, czyli strona, w której można tworzyć społeczności. Tak jak powiedziałem wcześniej, po kliknięciu w ten przycisk przekierowuje nas on na, na stronę Skoola, gdzie Kacper ma swoją społeczność. I co możemy znaleźć na tym landing page'u? V S L, ten YouTube'owy, oraz transformację, czyli social proof oraz testimoniale. Widzimy, że Kacper ma około trzystu dwudziestu członków, to oczywiście się zmienia z dnia na dzień, tak samo się cena zmienia, ale robiąc szybką matematykę możemy obliczyć mniej więcej, ile zarabia. Plus oczywiście Kacper ma ofertę high ticket, a przynajmniej tak mi się wydaje, a jeżeli jej nie ma, no to dużo i to dużo traci. I opis, który również jest nacechowany emocjonalnie. Zmarnowałeś już wystarczająco dużo czasu, próbowałeś porad, które nic ci nie dały, czyli idealne właśnie trafienie w ból naszego idealnego klienta. Wciąż stoisz w miejscu, to kończy się już dziś. Przedstawienie benefitów. Kacper ma również jeszcze drugiego Skoola, który skupia się na budowaniu marek osobistych. Głównym właśnie lejkiem do tego Skoola jest Kacper Chalcarz Biznes, jak i również osoby z tego Skoola, ale na nim nie będziemy się skupiać za dużo. Także to wszystko w tym wideo, a jeżeli ty masz własną markę i chciałbyś ją skutecznie monetyzować, albo już ją monetyzujesz, ale chciałbyś poprawić swoje wąskie gardła, to kliknij w pierwszy link w opisie i umów się na rozmowę. I to tyle. Dzięki za oglądanie. Zasubskrybuj kanał, jeżeli chciałbyś otrzymywać jeszcze więcej wiedzy dotyczących marek osobistych i więcej case study. Cześć!